Mam tutaj beleczkę Juwela. To jest ta środkowa z akwarium, nie? Oryginalna. <clears throat> Wywaliłem z niej statecznik, znaczy mocowania świetlówek, nie został, został statecznik w środku, nie. No i trzeba ją przerobić tak, żeby pasowała ta moja robiona lampa do niej, nie. W tym celu wytnę ten mocowanie, to całe środkowe, nie? I przykręcę na śruby lampę. Zobaczycie, jak to wyjdzie, zresztą wszystkie inne lampy już mam tak zrobione, nie? Wychodzi świetnie. Zobaczycie w następnej części filmu, jak to będzie wyglądać. No to jeszcze tak pokażę z drugiej strony. To jest ten nowszy model Juwela. Proszę bardzo, Juwel. Będzie ładnie, będzie jak dla siebie. No i wyciąłem tą belkę. No trzeba ją jeszcze ładnie obrobić. Po prostu wyciąłem, nie? Nie dało się inaczej, ale będzie ładnie. Ja już to wiem, bo to już nie jest moja pierwsza robota z taką belką. Statecznik jaki siedzi w środku, jeszcze mogę podać, a może się komuś przyda. Taki. B C pięć, B C S pięćdziesiąt cztery. Lampa już zaadaptowana. Tak to wyszło. Oryginalny kloc. Oryginalne mocowanie zostało zachowane. Jak najbardziej. Sześć śrubek. Nic się nie, nie będzie wyginać, wszystko będzie świetnie. Został tylko klosz. No i chłodzenie wodne. Lampa zaadaptowana na sto procent i skończona. Dodana miska do chłodzenia wodnego, jest wlewka, jest osłona. Kleksa, wszystko przykręcone, ustawione tak jak ma być. Kleksa musi być. Wystarczy, zosta, zosta, no zostało tylko podłączyć już sterownik, ustawić lampę i, i wszystko. Świeci. I to jak? Ja jestem zadowolony ze swojego wykonania. Myślę, że, że wykonuję te lampy bardzo dokładnie. Nie? Bardzo, bardzo. Można by było jeszcze podciągnąć dokładność, ale to już by graniczyło z absurdem. Lampa jak najbardziej rozbieralna. Wszystko jest tak, jak trzeba. Do kolejnego. Zaadoptowana do kolejnego Juwel Rio. sto osiemdziesiąt. No myślę, że będzie teraz taki rośliniak, jak ja nie mogę, no. Dobra, to tyle.